dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Radosław Sikorski wstaje do mównicy, by przedstawić informację o zadaniach polskiej polityki zagranicznej. W sali panuje napięcie. Ale nikt jeszcze nie wie, że za kilka godzin jeden człowiek wypowie słowa, które podzielą kraj na pół. Krzysztof Bosak, poseł Konfederacji, wiceprzewodniczący, patrzy na ministra spraw zagranicznych. I widzi coś, czego inni nie chcą dostrzec. Widzi Polskę, która przestaje być podmiotem. Widzi kraj, który staje się pionkiem w cudzej grze. Brakuje wizji, polityki handlowej oraz tematów dotyczących praw człowieka. Polska powinna mieć konkretną strategię w odniesieniu do globalnych rynków i relacji z innymi państwami. Te słowa Bosaka nie były krytyką. To był alarm. Ostrzeżenie przed tym, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami warszawskich gabinetów. Przed tym, o czym rząd woli milczeć. Ale żeby zrozumieć, dlaczego te słowa wywołały burzę, musimy cofnąć się o kilka miesięcy. Do stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Donald Tusk wraca do władzy. Pierwsza deklaracja nowego rządu brzmi jak przysięga wierności, pełne wsparcie dla strategii U S A i NATO wobec Rosji. Brzmi znajomo? Powinno. Bo to nie pierwszy raz, gdy polska polityka zagraniczna brzmi jak tłumaczenie z angielskiego. Ale tym razem stawka jest wyższa. Znacznie wyższa. piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Polska podpisuje kolejne porozumienia wojskowe z U S A. Amerykańskie wojska stacjonują na naszej ziemi. Amerykańskie czołgi, amerykańskie rakiety, amerykańskie bazy. Koszt? Ponad dziesięć miliardów złotych rocznie. Z polskiego budżetu. I tu pojawia się pytanie, którego nikt w rządzie nie chce zadać: kto za to płaci? I co dostajemy w zamian? Profesor Grzegorz Górski, ekspert do spraw polityki międzynarodowej, nie ma wątpliwości, Polska pod rządami Donalda Tuska traci znaczenie w Europie. Zostaje zdegradowana do roli zaplecza dla Berlina. Zaplecza dla Berlina. Poligonu dla Waszyngtonu. Brzmi jak przesada? Zobaczmy na liczby. cztery procent P K B. Tyle Polska wydaje na obronność w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Najwyższy poziom w całej Unii Europejskiej. Ponad dwadzieścia tysięcy polskich żołnierzy zaangażowanych w misję NATO i wsparcie Ukrainy. Ponad sto tysięcy miejsc pracy powiązanych z sektorem obronnym i amerykańskimi inwestycjami wojskowymi. Ponad dwa miliardy złotych rocznie na pomoc humanitarną dla uchodźców z Ukrainy. Imponujące liczby. Ale jest jeden problem. Gdzie w tym wszystkim jest polski interes? To pytanie zadaje sobie coraz więcej Polaków. sześćdziesiąt procent społeczeństwa popiera twardą linię wobec Rosji.
Ale trzydzieści procent, i ta liczba rośnie, domaga się dialogu. Domaga się, żeby ktoś w końcu zapytał, czy to nasza wojna? I tu wracamy do dwudziestego czwartego kwietnia. Do Sejmu. Do Bosaka. Radosław Sikorski stoi przy mównicy. Mówi o zagrożeniu ze strony Rosji. O tym, że sytuacja międzynarodowa jest najtrudniejsza od dekad. O tym, że Rosja szuka naszych słabości. Rosja spogląda na Zachód i szuka naszych słabości. Brzmi groźnie. Brzmi jak ostrzeżenie. Ale Bosak słyszy coś innego. Słyszy usprawiedliwienie. Usprawiedliwienie dla polityki, która oddaje polską suwerenność w ręce obcych mocarstw. Bo jeśli Rosja jest zagrożeniem, a jest, to dlaczego Polska nie ma własnej strategii? Dlaczego każda decyzja musi być konsultowana z Waszyngtonem? Dlaczego każdy ruch musi być zatwierdzony przez Berlin? Brakuje wizji. Trzy słowa. Ale za nimi kryje się cała prawda o polskiej polityce zagranicznej. Brakuje wizji. Brakuje strategii. Brakuje odwagi, żeby powiedzieć, to nasz kraj. I my decydujemy o jego przyszłości. Ale jest coś, o czym Sikorski nie mówi. Coś, co kryje się za oficjalną N A R. Za deklaracjami o bezpieczeństwie kryje się chęć utrzymania amerykańskich gwarancji. Za wsparciem dla Ukrainy kryją się korzyści gospodarcze z inwestycji wojskowych. Za twardą linią wobec Rosji kryje się presja sojuszników i obawa przed oskarżeniem o zdradę Zachodu. To nie jest polityka. To jest kalkulacja. Kalkulacja, w której Polska jest towarem, a nie graczem. I tu pojawia się pytanie, które podzieliło kraj. Czy Polska ma być podmiotem, czy przedmiotem? Bosak mówi, podmiotem. Sikorski mówi, przedmiotem, ale w dobrym towarzystwie. I tu zaczyna się prawdziwy konflikt. Bo to nie jest spór o politykę zagraniczną. To jest spór o tożsamość. O to, kim jesteśmy jako naród. Czy jesteśmy krajem, który ma własne interesy? Czy jesteśmy krajem, który potrafi powiedzieć nie sojusznikom, gdy ci sojusznicy żądają zbyt wiele? Czy jesteśmy Polską, która pamięta Jałtę? Polską, która pamięta, jak Roosevelt i Churchill sprzedali nas Stalinowi? Polską, która wie, że gwarancje wielkich mocarstw są warte tyle, co papier, na którym je spisano? Czy jesteśmy Polską, która pamięta Irak? Polską, która wysłała swoich żołnierzy na wojnę U S A w zamian za iluzoryczne korzyści? Polską, która zapłaciła polską krwią za amerykańskie interesy? Już raz to przerabialiśmy. Czy znowu damy się w to wciągnąć? To pytanie zadaje sobie coraz więcej Polaków. I to pytanie dzieli kraj na pół. Bo z jednej strony mamy tych, którzy mówią, Rosja jest zagrożeniem. Musimy się bronić. Musimy być lojalni wobec sojuszników. I mają rację. Rosja jest zagrożeniem.
Ale czy to oznacza, że musimy oddać naszą suwerenność? Czy to oznacza, że musimy być wasalami Waszyngtonu? Z drugiej strony mamy tych, którzy mówią, Polska musi mieć własną strategię. Polska musi być podmiotem, a nie pionkiem. I oni też mają rację. Bo historia uczy nas, że kraje, które nie mają własnej strategii, stają się ofiarami cudzych strategii. I tu pojawia się pytanie, na które nikt nie ma odpowiedzi, jak być lojalnym sojusznikiem, nie tracąc suwerenności? Bosak ma swoją odpowiedź. I ta odpowiedź brzmi: dialog. Dialog z Rosją. Nie kapitulacja. Nie zdrada. Dialog. Bo brak dialogu to nie jest siła. To jest słabość. To jest przyznanie, że nie mamy nic do powiedzenia. Że jesteśmy tylko wykonawcami cudzych rozkazów. Można próbować otwierać się na globalne południe, ale czy mamy do tego kadry? Czy mamy koncepcję? Wszystko zweryfikuje rzeczywistość. To słowa doktor Michała Lubyni, eksperta do spraw Azji. I te słowa są kluczem do zrozumienia problemu. Bo problem nie polega na tym, że Polska nie ma sojuszników. Problem polega na tym, że Polska nie ma wizji. Nie ma strategii. Nie ma odwagi, żeby myśleć samodzielnie. I tu wracamy do dwudziestego czwartego kwietnia. Do Sejmu. Do momentu, który zmienił wszystko. Bosak kończy swoją wypowiedź. Sikorski odpowiada. Ale to, co mówi Sikorski, tylko potwierdza obawy Bosaka. Sikorski mówi o zagrożeniu. Mówi o sojuszach. Mówi o bezpieczeństwie. Ale nie mówi o Polsce. Nie mówi o polskim interesie. Nie mówi o tym, co Polska zyskuje. I wtedy Bosak zadaje pytanie, które zawisa w powietrzu. Gdzie w tym jest polski interes? Cisza. Sikorski nie odpowiada. Bo nie ma odpowiedzi. Bo prawda jest taka, że obecna polityka zagraniczna Polski nie ma nic wspólnego z polskim interesem. Ma wspólnego z interesem Waszyngtonu. Ma wspólnego z interesem Berlina. Ma wspólnego z interesem Brukseli. Ale nie ma wspólnego z interesem Polski. I to jest prawda, której nikt w rządzie nie chce przyznać. Bo przyznanie tej prawdy oznaczałoby przyznanie, że Polska nie jest podmiotem. Że Polska jest pionkiem. Że Polska jest towarem na sprzedaż. I to jest prawda, która dzieli kraj. Bo z jednej strony mamy tych, którzy wierzą w oficjalną narrację. Którzy wierzą, że Polska jest ważnym sojusznikiem.
Że Polska ma wpływ na decyzje w NATO i U E. I z drugiej strony mamy tych, którzy widzą prawdę. Którzy widzą, że Polska jest tylko wykonawcą. Że Polska nie ma nic do powiedzenia. Że Polska jest wasałem. I tu pojawia się pytanie, kto ma rację? Odpowiedź jest prosta. I bolesna. Obaj mają rację. Bo Polska jest jednocześnie ważnym sojusznikiem i wasałem. Jest jednocześnie podmiotem i przedmiotem. To paradoks polskiej polityki zagranicznej. Paradoks, który wynika z historii. Z geografii. Z tego, że Polska leży między Wschodem a Zachodem. Między Rosją a Niemcami. Między młotem a kowadłem. I to jest prawda, z którą musimy się zmierzyć. Ale jest jeszcze jedna prawda. Prawda, o której nikt nie chce mówić. Prawda o tym, co się stanie, jeśli obecny kurs się utrzyma. Bo jeśli Polska będzie nadal ślepo podążać za U S A, jeśli Polska będzie nadal oddawać swoją suwerenność w ręce obcych mocarstw, to czeka nas jedno z dwóch. Albo zostaniemy wciągnięci w konflikt zbrojny, który nie jest w naszym interesie. Konflikt, który pochłonie polską krew i polskie pieniądze. Konflikt, który zniszczy naszą gospodarkę i naszą przyszłość. Albo zostaniemy zmarginalizowani. Zdegradowani do roli zaplecza dla Berlina. Poligonu dla Waszyngtonu. Kraju, który nie ma nic do powiedzenia. Kraju, który jest tylko wykonawcą cudzych rozkazów. I to są stawki. To jest cena, którą zapłacimy, jeśli nie zmienimy kursu. Ale jest też inna droga. Droga, o której mówi Bosak. Droga suwerenności. Droga dialogu. Droga, na której Polska jest podmiotem, a nie przedmiotem. To nie jest droga łatwa. To nie jest droga, która przyniesie szybkie rezultaty. Ale to jest droga, która daje nam szansę. Szansę na to, żeby być krajem, który decyduje o swojej przyszłości. Bo historia uczy nas jednego: kraje, które nie mają własnej strategii, stają się ofiarami cudzych strategii. I to jest lekcja, której nie możemy zapomnieć. Wróćmy do dwudziestego czwartego kwietnia. Do Sejmu. Do momentu, który podzielił kraj. Bosak kończy swoją wypowiedź. Sikorski odpowiada. Debata trwa godzinami. Ale nikt nie zmienia zdania. Bo to nie jest debata o faktach. To jest debata o wartościach. O tym, kim jesteśmy jako naród. O tym, jaką Polskę chcemy zostawić naszym dzieciom.
I tu pojawia się pytanie, które każdy z nas musi sobie zadać, jaką Polskę chcemy? Polskę suwerenną czy Polskę służalczą? Bo to nie jest pytanie dla polityków. To jest pytanie dla nas wszystkich. Dla każdego Polaka, który płaci podatki. Dla każdego Polaka, który wysyła swoje dzieci do wojska. Dla każdego Polaka, który martwi się o przyszłość. Bo to my decydujemy. To my wybieramy. To my jesteśmy Polską. I to my musimy powiedzieć, dość. Dość ślepego podążania za U S A. Dość oddawania naszej suwerenności. Dość bycia pionkiem w cudzej grze. Polska musi być podmiotem. Polska musi mieć własną strategię. Polska musi decydować o swojej przyszłości. I tu pojawia się pytanie, jak to zrobić? Odpowiedź jest prosta. I trudna. Musimy zacząć myśleć samodzielnie. Musimy zacząć zadawać pytania. Musimy zacząć domagać się odpowiedzi. Musimy zapytać rząd, gdzie w tym jest polski interes. Musimy zapytać polityków, co Polska zyskuje na tym sojuszu? Musimy zapytać siebie, czy to nasza wojna? I musimy domagać się odpowiedzi. Prawdziwych odpowiedzi. Nie propagandy. Nie sloganów. Prawdy. Bo prawda jest taka, że Polska ma wybór. Możemy być krajem, który ślepo podąża za U S A. Krajem, który oddaje swoją suwerenność w ręce obcych mocarstw. Krajem, który jest pionkiem w cudzej grze. Albo możemy być krajem, który ma własną strategię. Krajem, który decyduje o swojej przyszłości. Krajem, który jest podmiotem, a nie przedmiotem. I to jest wybór, którego musimy dokonać. Teraz. Bo historia nie czeka. Świat się zmienia. I jeśli nie zmienimy się my, to świat zmieni nas. dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Krzysztof Bosak wypowiada słowa, które dzielą kraj na pół. Brakuje wizji. Trzy słowa. Ale za nimi kryje się cała prawda o polskiej polityce zagranicznej. I to jest prawda, z którą musimy się zmierzyć. Bo jeśli nie zmierzymy się z nią teraz, to jutro będzie za późno. Polska suwerenna, niesłużalcza. To nie slogan. To wybór. Nasz wybór. A teraz pytanie do ciebie. Czy wierzysz, że Polska powinna mieć własną strategię? Czy wierzysz, że Polska powinna być podmiotem, a nie pionkiem? Jeśli tak, to napisz w komentarzu Polska suwerenna. Jeśli nie, to napisz Polska lojalna. Bo to nie jest debata dla polityków. To jest debata dla nas wszystkich. I to my decydujemy, jaka będzie Polska.